Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Janusz Stefańczak i na YouTubie prowadzę kanał o tej samej nazwie. Kanał jest podróżniczy, ale dzisiaj to, co się wydarzyło, troszeczkę jestem zmartwiony tym, dlatego postanowiłem nagrać krótkiego vloga. Otóż, jak wiadomo, Rosja zaatakowała Ukrainę. I bardzo mnie to zbulwersowało, bo może powiem tak. O tym, że wojna na Ukrainie trwa już od przeszło ośmiu lat, wiedzą wszyscy. Wszyscy doskonale wiedzą, nie szukając analogii do drugiej wojny światowej, że przed wojną zostały zabrane tereny Czechosłowacji i Austrii. Tak samo tutaj zostały zabrane już tereny Krymu. Dodam tylko, że na Ukrainie spędziłem bardzo wiele godzin, no dużo więcej niż no, jeden z naszych takich znanych osobistości poświęcił na czas nauki języka angielskiego. Ale, ale stwierdzam, póki politycy wprost nie powiedzą, że wojna trwa już od przeszło ośmiu lat i że Putin jest zbrodniarzem wojennym i trzeba go poszukiwać i jak najszybciej osądzić, nie będzie nic dobrego. Mówmy to, co się tak naprawdę dzieje na świecie, a nie zamiatajmy tego pod dywan, bo tak się dzieje, tak się dzieje i nie mogę na to patrzeć. To mnie bardzo bulwersuje, co świat zrobił przez te osiem lat, a w zasadzie, że nic nie zrobił w tym kierunku, aby uskromnić Putina, aby jego agresorskie po prostu myśli nie były wdrażane na inne kraje. Tak po prostu myślę, możecie się ze mną zgadzać czy nie zgadzać, ale tak po prostu jest. Świat bardzo mało robił przez te przeszło osiem lat, żeby temu zapobiec. A teraz nagle się dziwimy, że bomby lecą na Ukrainę. Jest to wynikiem tego, że świat pozwalał Putinowi na to już wiele, wiele lat wcześniej. I co z tym zostało zrobione? Podczas kręcenia filmów podszedł do mnie pan, który zajmuje się wycinką drzew w parku i mówi, że to drzewo, nad którym właśnie siedziałem nad ławeczką, grozi zawaleniem, więc musiałem się przenieść troszeczkę w inne miejsce, ale dalej przechodzę do tematu. Przez szereg lat na przykład Rosjanie dostali organizację Igrzysk Olimpijskich i dostali organizację Mistrzostw Świata w piłce nożnej. To taka nagroda za działanie Putina. Zastanówmy się i sorry, uderzmy się w tą głowę, jak to działa. Ja wiem, że Gazprom sponsoruje wiele rzeczy, wiele inwestycji, ale wszystkiego nie da się przeliczyć na pieniądze. Bezpieczeństwa nie da niestety przeliczyć się na pieniądze. I teraz mamy tego efekty.
Jeżeli teraz finał Ligi Mistrzów ma się na przykład odbyć na terenie Rosji, to niech przedstawiciele UEFA zabiorą ten finał Rosjanom. Polska gra z Rosją, zbojkotujmy to. Nie interesują mnie walkowery. Cóż to jest, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo? Nic. Nie patrzmy na rosyjskie, brudne, krwią poświęcone pieniądze. To w życiu nie jest wszystko. Pieniądze to nie wszystko. Ja wiem, że zaraz ktoś powie pecunia non olet, ale nie o to chodzi. Żyjmy dalej spokojnie.
W ostatniej
W ostatniej części kręgosłupa mam teraz, czy Polska będzie grała na Mistrzostwach Świata? Nie powiem, że w Katarze, który też jest skorumpowany troszeczkę inaczej, tylko o to, żeby bezpiecznie było. Dzisiaj z tego miejsca łączę się z bólem z Ukraińcami, bo wiem, co mogą przeżywać.
w moim kraju.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i dziękuję za obejrzenie mojego vlogu.